Cześć, witajcie w materiale z Fallouta cztery. To jest moja piękna bohaterka Ciri przez S. Jej piękna zbroja zdjęta z jakiegoś bandyty, bardzo fajnie to wygląda, przyznacie. A to jest Sanktuarium, czyli jedna z naszych pierwszych, no nasza pierwsza osada. Tu, tu po raz pierwszy zakładamy właśnie osadę, więc na początku może namiastka tegoż, czyli budowania. Podchodząc do tego czerwonego ustrojstwa, wchodzimy w tryb, um, w tryb po prostu właśnie konstruowania i możemy budować sobie domy na takich oto, że tak powiem, polach i inne elementy już gdzie chcemy, nie tylko na wyznaczonych polach. Możemy też przetwarzać śmieci i to, co nam się nie przyda, czyli na przykład latarnię przerobimy sobie na stal, gumę, bezpiecznik, zepsutą żarówkę, więc te, te zasoby na pewno nam się do czegoś przydadzą. A tu jest granica, jeżeli poza nią wyjdę, to tu już nie mogę oczywiście budować, bo nie możemy budować w całym świecie. No a mogę wyrobić różne rzeczy, na przykład, proszę bardzo, struktury z drewna, z metalu, drzwi, płoty, potem tego jest więcej. Um, no i cokolwiek, no wybuduję na przykład róg ściany, narożnik chaty, proszę bardzo. Budujemy jeden, budujemy drugi, trzeci i możemy się zabudować w środku, może lepiej tego nie róbmy. E, trochę muszę przyznać, że ten system jest troszkę niewygodny, bo nie możemy tak dowolnie obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, tylko widzicie takimi jakby, no, że tak powiem, konkretnymi długościami to się obraca. No i też ta perspektywa nie pomaga. Szkoda, że twórcy nie pomyśleli, na pewno moderzy to załatwią, mam nadzieję, żebyśmy w ogóle w trybie budowania patrzyli na wszystko tak jak w strategii od góry. Wtedy to było już w ogóle cudowne rozwiązanie. Tak to z widokiem F P P to jest troszkę problematyczne. No dobra, zbudujmy. Wstawmy do tego może drzwi, jeżeli się uda. No, się zagalopowałem. Okej, niech będą zielone. Nie, chyba jeszcze nie umiem wstawiać drzwi. Dobra, no mniejsza o to, możemy jeszcze położyć sufit i tak dalej i w ogóle. I w ten sposób tworzymy Tworzymy budynki. Możemy też struktury obronne. Tam mam zbudowaną wieżyczkę jedną, bo miałem takie zadanie, żeby wybudować właśnie jakieś e, zapory, że tak powiem, przed bandytami. Tutaj wybudowałem wcześniej grządki. E, ciekawa sprawa, w ogóle poszedłem sobie trochę w, w tamtą stronę. Znalazłem ludzi, którzy mieli własną farmę i zabrałem im po prostu warzywa, które potem tu posadziłem i to nie było zaliczone jako kradzież, ponieważ to było na zewnątrz budynku, a nie w ich budynku. E, tak, więc ciekawa sprawa. E, tu jest jeszcze, tu jest mój piesek, oczywiście ochłap, który pójdzie zaraz ze mną na misję poboczną. Tu jest ulepszanie broni. Wyjdziemy z trybu craftingu.
I w tej naszej, w tej naszej osadzie, na razie w mojej osadzie są ludzie, których tam uratowałem w jednej misji, ale potem, co ciekawe, tych osad, osad możemy mieć więcej w całym świecie, nie tylko jedną. Więc warto sobie będzie wybrać jedną jako naszą bazę główną, gdzie będziemy najczęściej wracać. Pracownia rusznikarska, czyli no możemy oczywiście e, poprawiać. Przepraszam bardzo, co ja wziąłem? Długa lufa. Możemy modyfikować bronię. Czyli to jest dosyć rozbudowany, że tak powiem, element. Ja tu nie mogę nic nowego sobie dodać, niestety. No ale mniejsza o to, w każdym razie możemy poprawiać statystyki broni dzięki temu. Może ulepszymy rakietowy, rakietowy, <laughs> przepraszam, laserowy muszkiet. O, tak jest, krótka luneta mi się przyda, bo to jest dobra broń snajperska, chociaż nie jest zbyt mocna, ale stworzymy sobie. I może jeszcze mi się uda kolbę trójobrotową? Tak, to też, dobra. Bardzo fajnie. I już mam ulepszoną broń, oczywiście to też zmienia jej wygląd. Trochę mi się nie, nie podoba poruszanie się po menusach na wersji pecetowej. Raz trzeba wcisnąć tab, potem potwierdzać enterem, czasem wychodzimy tylko tabem, chociaż rzeczywiście to można zmieniać. Tu mamy Power Armora, którego nie będę teraz używał, ale w każdym razie wchodzimy do niego kiedy chcemy, możemy też ulepszać. Tu jest stacja taka do, dokownicza, dokująca, że tak powiem. A tutaj jeszcze możemy ulepsza, ulepszać pancerz, tak samo jak ulepszamy broń. No ale ogólnie spojrzenie na świat. Mi się bardzo podoba to, co Bethesda tu zrobiła. To znaczy, nie jest to gra imponująca technologicznie. W ogóle to, co teraz widzicie, to jest maksymalne ustawienia na pececie, więcej się chyba nie da. Nie próbowałem, chociaż przyznaję, nie próbowałem tam grzebać w plikach gry, bo wiem, że podobno da się trochę upiększyć Fallouta cztery. No ale to jest tak, jak dostajecie z pudełka, tylko zwiększyłem sobie troszkę pole widzenia w widoku F P P, więc do tego się ograniczyłem, ale no podoba mi się to, że to jest troszkę więcej kolorów niż zawsze było, szczególnie niż w Falloutie trzy z tym brzydkim filtrem zielonym. Więc nie jest imponujące technologicznie, ale jakby wizja tego świata jest bardzo fajnie zrealizowana. I udamy się do fabryki, w której muszę pokonać bandytów. Dostałem zlecenie w jednej z wiosek. To jest misja poboczna, nie będzie spoilerów większych, po prostu muszę tam wejść i powybijać przestępców, którzy stali się trochę uprzykrzeniem dla mieszkańców pewnej osady. A zdobyłem jeszcze poziom szósty przed chwilą, więc no. Tutaj z kolei mam quest wsparcie ogniowe, bo czasem natrafiamy na sygnały radiowe. Jeżeli je odczytamy, to możemy akceptować nowe misje. To jest wysypisko, na którym już byłem wcześniej. Tam jest skrzynia. Myślę, że z czymś cennym, ale niestety nie mam odpowiedniej umiejętności do otwierania tak trudnych zamków jeszcze.
Ale zanim pójdziemy do bandytów, to zwiększymy poziom, znaczy dodamy sobie jakiegoś perka. Najczęściej używamy... Hmm, skradania się nie będę na razie zwiększał, więc może zwiększymy obrażenia od broni automatycznej, bo to dotyczy też, przynajmniej mam nadzieję, bo tu piszę tylko, jest napisane broń automatyczna, więc mam nadzieję, że chodzi też o pistolety automatycznie, a nie tylko o karabiny. W każdym razie przyda się. Nie spełniam wymagań, a dlaczegoż to? Mhm, a chyba najpierw muszę rozwinąć jeszcze bardziej. Czyżby tak? Nie wiem za bardzo o co chodzi, czemu nie mogę. Aha, tak. Dobra, nie spełniam wymagań, muszę zwiększyć sobie zwinność jeszcze bardziej. No tak zrobimy, niech będzie. W ogóle inwestuję moją postacią w zwinność, trochę w szczęście, później też w percepcję. Czyli postać skradankową. Mogę już wybrać, mogłem już wybrać perk tajemniczy nieznajomy. Tak w ogóle to się nazywa profity, a nie perki w polskiej wersji. Tych perków jest sporo, ogólnie to jest połączenie systemu skillów i perków z poprzednich gier. Są bardzo fajnie zwizualizowane i wytłumaczone, więc jest to przedstawione bardzo fajnie. Pip-Boy standard, mapa, radio mamy, ekwipunek też się przegląda po staremu. Czyli nie do końca wygodnie, ale jeżeli graliśmy w Fallouty, to damy sobie bez problemu radę. No i jedziemy do fabryki. Mam nadzieję, że to nie będzie zbytnie wyzwanie, bo co ciekawe, można tu zginąć. Przy czym nigdy jeszcze nie zginąłem w misji, natomiast zginąłem zwiedzając... O, to był ten jeden z tych niewytłumaczalnych spadków nagłych animacji. Bo ogólnie to gra utrzymuje sześćdziesiąt, ale teraz na przykład patrzę sześćdziesiąt klatek, ale teraz patrzę w podłogę, nic się nie dzieje i mam pięćdziesiąt jeden. Przed chwilą spadło do czterdziestu trzech, więc no mówię, mój komputer spełnia wymagania rekomendowane, nawet trochę je przewyższa. I gra działa bardzo dobrze. Przez większość czasu. Ups. Bandyta, tam go widziałem. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Chodź tu, psie. E, chciałbym wam pokazać, jak pies wygląda, jak działa pies w akcji, ale powiem mu jednak, żeby został tutaj, bo czasem robi bardzo głupie rzeczy, to znaczy podchodzi do przeciwników, kiedy ja chcę rzucić w nich granat i tak dalej, więc w ogóle wydaje mi się, że nie będę chodził z wiedzą świata z pieskiem niestety. Dobra, udajmy się może na wyprawę. Zobaczymy, jakie mam jeszcze, przypomnę. Pod szóstką mam tę broń laserową, którą ulepszyłem wcześniej. Po ulepszeniu wygląda bardzo fajnie. O, dobra, zaraz komuś sprzedamy headshota. Ogólnie strzelanie jest trochę przyjemniejsze niż w Falloutie trzy i New Vegas, bardziej strzelankowe, chociaż nadal statystyki mają znaczenie, więc to nie jest strzelanka taka, no, typowa. Dobra. Mam perk, który sprawia, że z ukrycia zadaje o wiele większe obrażenia, więc... Ach, zapomniałem, że to jest ta dziwna broń. Musimy najpierw ją naładować korbką.
I po sprawie. Nie było efektownego rozprysku, ale cóż. Naładujmy jeszcze raz. Idziemy dalej. Tu jest wieżyczka, więc też ją wyeliminujemy. No i teraz pozostaje mieć nadzieję, że nie będą mieć zbyt dobrego cela. Ach, ja niestety nie mam też. No ale oczywiście V A T S działa tak, jak zawsze działał. Czyli wciskając jeden przycisk spowalniamy trochę czas. Boom, headshot. E, oczywiście krwawe widoki, jeżeli trafimy w głowę komuś zazwyczaj. Jeszcze nie mam perka Bloody Mess wybranego, a planuję, bo on też zwiększa obrażenia. Nie do końca widzę, skąd do mnie strzelają. Hmm, no nic. O, jest. Zatrzymaj się na momencik. Okej, został tylko jeden na górze. Nie chcę mi się tam wchodzić teraz. Zresztą chyba nie ma wejścia. Tak, nie ma niestety. O. Nie ma co, żebym się męczył. Po prostu wejdziemy teraz do budynku. E, zawołamy pieska. Szkoda, że nie da się go zawołać jednym przyciskiem. O, Steampack, dziękuję bardzo, skorzystam. Piesku. Szczerze mówiąc, możliwe, że jest jakiś przycisk przywoływania towarzysza. Ale ja nie korzystałem jeszcze z niego, więc... A zresztą mówię, pies czasem bardziej przeszkadza w walce niż się przydaje. Więc nawet możemy sobie wejść do fabryki bez niego. Ogólnie nie będę wam za dużo pokazywał tej lokacji, chociaż, bo chociaż to jest misja poboczna, to wiadomo, zawsze jest przyjemniej samemu odkrywać tego typu lokacje, no bo odkrywanie cennych przedmiotów i tak dalej. O mamo. A co to, jakaś Furioza? No to właśnie piękno Fallouta. Chociaż brzydki to i tak. Chociaż dzięki temu jest bardziej taki, nie wiem. Coś masz wokół. Świetnie sobie radzę. Wnętrza są w ogóle przygotowane z dbałością o szczegóły, chociaż nie jest to, jak już mówiłem, ładne technologicznie może zawsze. Znaczy ładne jest, nie jest piękne. Dobra, zaczniemy się znowu skra... Tu była pułapka. Trzeba uważać. Zapominam w ogóle, że pułapki istnieją w tym świecie Fallouta. I są całkiem popularne. Zabierzemy maszynę do pisania, bo da się ją rozłożyć na cenne składniki. Mhm.
Moim celem jest, z tego co mi się wydaje, tylko pokonanie przestępców, więc znaczy bandytów. O. Nie mam tu dodatkowych celów za bardzo. Chociaż może jakieś się pojawią, dlatego też mówiłem, no nie będę wam pokazywał całej tej lokacji. Mm, ręka.
Shit!
Oczywiście nie trzeba używać V A T S-a, tego systemu spowalniania auć czasu, ale czasem się przydaje, żeby otrzymy-, żeby zadawać oczywiście krytyczne ciosy i obrażenia. Dlatego między innymi to się, bodajże to jest percepcja najważniejsza, dlatego...
Playing games with me, huh?
Czy ktoś właśnie we mnie rzucił koktajlem Mołotowa z drugiego piętra, uderzając w podłogę? Nie wiem. Ale przeciwnicy bywają tu głupi, no, niestety. Mam nadzieję, że nie umrę, bo czasem przypadek sprawia właśnie, że umieramy. Wcześniej też zacząłem mówić, że gra jest trudna, kiedy zapuścimy się w nieznane okolice i trafimy na... Już miałem tak parę razy, że po prostu trafiłem na przeciwników, którym praktycznie nic nie mogłem zrobić.
Show your face. Come on. I dare you.
Zapraszam panów. No i bardzo ładnie mam. Przynajmniej są zasobem cennych nabojów, panowie bandyci. A tu ktoś, słyszę, cały czas rzuca we mnie, a tam chyba jest na dachu. Nie wiem, jak on mnie widzi. No ale to jeden z błędów. Przy czym na błędy jakoś nie wiem, no i osobiście przymykam oko dzięki tej frajdzie z eksploracji. Teraz pójdę uciszyć tego wallhackera. Nic nie ma. No, jakie ładne graffiti. Dobra, wiecie co, będę już kończył. Pokazałem wam walkę, pokazałem troszkę towarzyszy, pokazałem rozbudowę bazy, szybką podróż i oprawę graficzną na P C. Myślę, że to najważniejsze rzeczy. Też nie chcę wam, jak już mówiłem, spoilować. Może się okaże, że tu jest jakiś bardzo fajny skarb, czy postać i tajna misja i tak dalej. Więc tym akcentem optymistycznym może pozwolę sobie jeszcze kogoś strzelić z karabinu. I będę się żegnał. No, oczywiście w wideo recenzji zobaczycie więcej fragmentów rozgrywki. A recenzja zapewne ukaże się na stronie jakieś trzy dwa dni po publikacji tego materiału, który teraz oglądacie, bo no wiadomo, Fallout to jest duża gra.
Save him now.
Dlatego chcieliśmy
Let's go eat.
Starving.
Bandyci idą jeść. Dobra, to ja też już pójdę.
Jesus. Always were a fucking hard ass.
Trochę tu będzie zwiedzania, czuję.
Thanking me instead of bitching all the time.
Więc dobra. Ostatnie spojrzenie na piękną zbroję mojej Ciri i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dajcie koniecznie znać, jak wam się Fallout cztery podoba, bo pewnie sami już, niektórzy z was przynajmniej, na pewno grają.